Witam Cię w kolejnym odcinku na Kiwi Auto Centrum. Kolejny taki warsztatowy vlog, ale dzisiaj waga super piórkowa, a na pewno starsi ludzie jeszcze z czasów PRL i z tych czasów motoryzacyjnego rozkwitu naszej pięknej Polsce, kiedy to królowały Nysy, Fiaty, Syreny, tylko na drogach Wartburgi czasami, tak też lekka kwestia przypominająca od nas, ponieważ dzisiaj na podnośnikach chłopaki mają naprawdę potwory na czterech kołach. Masa niesamowicie potężna, podnośniki pękające w szwach. I teraz na samym początku, dla tych, którzy mają styczność dużo z motoryzacją, pamiętają jeszcze te czasy, kiedy te części były ogólnodostępne na półkach sklepowych sklepów motoryzacyjnych. A o czym mowa? Mowa tutaj o czymś takim i na pewno wiecie, jeżeli wiesz już w tym momencie, to proszę Cię daj znać w komentarzu, co właśnie mamy przygotowane do zamontowania. Dodam oczywiście po tym, co tu widać, że w Fiacie. Jego prekursorem tego odcinka wagi ciężkiej, stojący za mną Fiat 500, którego znacie już z naszych materiałów, z wyścigów z Pucharu Fiata 500, czyli Trofeo di Serie. Już w lipcu na Węgrzech, na Panonia Ring. Widzimy się właśnie w trzeciej już rundzie Trofeo di Serie i takim, jednym z takich Fiatów 14 różnych będziemy tam ścigać się, a nasz kierowca Fabian będzie walczył o kolejne punkty w punktacji generalnej. Wejdźmy na warsztat i zobaczmy, o czym mówiłem na wstępie. Lata 2003, czyli Smart, mercedesowski wynalazek nowożytnej Europy, dzięki któremu zwiedzanie dużych i małych odległości stało się lepsze. A tuż pod nim słychać ten ryk 650, przed Państwem oczywiście 126P w wersji Town. No i szwagier. Zakup, nie no, siedzi ci chłopie, siedzi ci. Gdyby nie było tylko, że kolanem musisz zmieniać biegi, to naprawdę auto marzeń.
No, auto masz. Piękny samochód.
Dowiedzieliśmy się, przyjmując to auto, że nasz szef jeździł takim na dupy. <laughs> W każdym razie drugi narożnik, jak już widzieliście w kadrze, to oczywiście niemiecki wymysł technologiczny do przemierzania niesamowicie długich odległości, maksymalnie komfortowo to jakieś 4 km w tym samochodzie. Przed Państwem Smart z rocznika.
A tak a propos chciałem powiedzieć jedno. Jak Smarty weszły na rynek, to mój kuzyn z Wielkiej Brytanii przyjechał Smartem. Wariat. A później sobie kupił telewizor 47 cali w Polsce i chciał go zawieźć, no ale mu się nie zmieścił.
Jak to mówią, fun fact, telewizor 47 cali jest prawdopodobnie gabarytowo większy niż ten Smart, który wisi tu na podnośniku. Także to taka ciekawostka. Na co my do chłopaków, jak widzicie, mają do roboty. Krzysiu, zamelduj, co mamy do roboty w Smarcie.
Szczerze?
Co dostałeś do zlecenia?
Przednie zawieszenie, błotnik prawy do odwiercenia, bo się nie odkręca, cieknie z tyłu, szyba z przodu wylata.
Wylata, wypada, wyskakuje.
No wypada. O.
Tego.
A to od pędu powietrza prawdopodobnie przy tych prędkościach powyżej 190, no to miało prawo nie wytrzymać.
Miało, miało.
A co to jest ciekawostką do wymiany żarówki, ale co może być przeszkodą do wymiany tych żarówek?
No co, tylko błotnik trzeba ściągnąć.
A co jest w błotniku nie tak?
Śruby żadnej nie da się odkręcić. Klient już sam próbował rozwiercać, ale mu nie poszło.
Te samochody można powiedzieć, że dzieli jakieś 12 lat różnicy. Gabarytowo wyglądają prawie tak samo i zobaczcie sobie na porównanie tego. Szwagierek, lewy narożnik, czyli zielone spodenki, ciemnozielone, dostaje dzisiaj do wymiany przekładnię kierowniczą w Fiacie 126p, do ustawienia zbieżność na oko, jak to mówią. I co, chyba jeszcze do sprawdzenia wszystko to, co dzieje się na podwoziu i w zawieszeniu. Który ty jesteś rocznik?
Piękne. Ja jestem o wiele młodszy niż ten samochód.
Właśnie do tego dążyłem. Który jesteś rocznik?
2007.
Ten samochód jest starszy od ciebie o jakieś 16 lat.
Ale jest w lepszym stanie niż ja.
Mówisz? Co widzisz na załączonym obrazku i co cię czeka za chwilę?
No, przekładnia kierownicza mnie czeka bardzo. Nie no, dużo roboty nie czeka.
Ty wywodzisz się też z przeglądów diagnostycznych. Miałeś takich samochodów na podnośniku pewnie masę.
No.
Ale teraz pytanie, czy mechanicznie robiłeś takie samochody, bo kiedyś ludzie na tych autach uczyli się mechaniki samochodowej, a teraz?
Teraz się już na takich autach nie uczę. Teraz to, bo to tego przyjeżdża coraz mniej, to jest po prostu...
Miałeś styczność z czymś takim?
Z maluchami, ale to takie jakieś silnikowe rzeczy.
No swapy z tego 3 litry benzyna z E54, wiadomo.
<laughs> Tak.
Jak chłopaki mają już te niesamowite potwory motoryzacyjne na podnośnikach, to chodźcie i zrobimy sobie takie porównanie Smarta i Fiata 126p w gabarytach, w pojemności, w mocy i w ogóle we wszystkim. Jak to wygląda. Jeżeli porównujemy w tej sytuacji te dwa maluszki, to pamiętajcie, że w przypadku Fiata 126p, kiedy wszyscy byliśmy jeszcze piękni i młodzi i mieliśmy około 18-20 lat, i mówię tutaj do ludzi z lat 90., 80. plus, ten samochód to najlepszy wybór dla wszystkich, którzy ledwo zdali prawo jazdy i chcieli wejść w to życie motoryzacji na pełnej parze. Tak samo i nie inaczej jest w Europie, ale też tutaj u nas w Polsce właśnie z modelem Smart ForTwo, czyli 450, bo wiele, coraz więcej widzę młodych ludzi, którzy na swoje pierwsze auto, wystraszeni troszkę możliwością poruszania się na czterech kołach, wybierają właśnie takiego Smarta. Dlatego można powiedzieć, że to dwie różne epoki, 10 lat różnicy, ale bardzo podobna tematyka i pierwszy wybór w przypadku świeżo upieczonych kierowców, szczególnie płci pięknej. Kiedyś i dziś.
Jeżeli bierzemy pod uwagę wymiary właśnie tego Smarta, w pierwszym modelu można powiedzieć, były to wymiary na 2,5 metra długości pojazdu, rozstaw osi to 1,81 m, a jego waga własna to między 720 a 730 kg w zależności właśnie od wybranego wyposażenia. Pojemność bagażnika właśnie wersji tej, czyli coupé, to 150 litrów, kiedy to w maluchu pojemność załadunkowa bagażnika umieszczonego z przodu to 100 litrów. Długość obu samochodów już na pierwszy rzut oka widać, że tutaj polska myśl motoryzacyjna troszkę przoduje w gabarytach pojazdu i mamy właśnie 2,5 metra długości niemieckiego Smarta do 3 metrów i 30 centymetrów długości, jeżeli chodzi właśnie o naszego Fiata 126p. Ale dajmy sobie spokój z danymi technicznymi tych dwóch potworów. Zapraszam Was z powrotem na warsztat, żebyście zobaczyli, jak upierdliwy potrafi być serwis takiego zawieszenia, jeżeli chodzi właśnie o niemieckiego Smarta.
Górne mocowanie.
Co, górne mocowania do wymiany?
No, to prawa strona na pewno, ale tutaj najlepsze, że amortyzator się rozlewa. I jeszcze jedna rzecz fajna. Stabilizator. Jedna część pękła mocowania stabilizatora i gumy.
Oj, oj, oj.
A to trzeba zamówić. Nie wiem, co z tymi tarczami klockami. To tragedia.
Cały ryj trzeba ściągnąć i pod szybie całe i wszystko, żeby się dostać do górnych mocowań. Jak widzicie na załączonym obrazku za mną, czym mniejszy samochód, tym więcej pierdzielenia z tym serwisem. Tutaj wyjściowo wymiana żarówek, ale z tego względu, że nie mogliśmy wypiąć w ogóle kostek, bo tak mocno siedziały, musieliśmy ściągnąć cały przód do tego właśnie przedsięwzięcia. Ale jak już mamy ściągnięty ten przód, to nie jest on ściągnięty bez powodu, z tego względu, że jak mówiliśmy na wstępie, mamy do wymiany na pewno górne mocowania amortyzatora, które są już ładnie tutaj odkryte. Amortyzatory, bo ten przedni prawy jest bardzo rozlany, dlatego Krzysiu też ma teraz bardzo łatwą robotkę. Może nieprzyjemną, ale na pewno łatwą, bo tak jak widzicie, amortyzator prawy woła już o pomstę do nieba, na pewno się skończył. Pamiętajcie, amortyzatory zazwyczaj wymieniamy parami, tak samo jak raczej wahacze wymieniamy parami. Tak też w tym przypadku cały zestawik budżetowy, ale jest przygotowany do wymiany. Krzysiu po 12 kawie i czwartej paczce papierosów Max Czarnych Premium zabiera się do roboty w tym oto krunglu. Jako że jestem mechanikiem jak z koziej dupy trąba, to zdążyłem się dowiedzieć przed chwilą na Google do tego odcinka, że mamy tutaj zawieszenie resory piórowe na przodzie. Nie no, tak naprawdę widać, co to jest, ale jest to niesamowicie już zgnite. Ja nie wiem, tutaj troszkę roboty przydałoby się zrobić, żeby to autko jeździło. Rozlane zewsząd, z każdej strony.
Tutaj lepiej.
Tutaj lepiej tak, to widać, jak to właśnie Oliwier zaznaczył. Powiem Wam szczerze, że zakonserwowane jest to na lata. I teraz robota czysta i przyjemna, bo <laughs> gdzie nie dotkniesz się ręką, to jesteś usmarowany na następne 2 tygodnie. Ale jadąc sobie od spodu, konserwacja była tu robiona, bo to nawet chyba nie jest smar w większości, tylko konserwacja. Taka, no, doraźna. Chciałoby się rzec, tylny most. Pipeta. Dobrze, dziękuję. Dobra, jak zdążyliśmy zauważyć, jeżeli chodzi jeszcze o diagnostykę Smarta, bo najpierw zajęliśmy się tyłem, ale znaczy przodem, a jak widzicie z tyłu, cała skrzynia zalana, ten nieszczęsny półautomat, który działa praktycznie w zależności od pogody. Zalany cały tył, ale mamy już winowajcę. Coś, co nie istnieje tu, jak zauważył Oliwier, od dłuższego czasu, a tą częścią jest, tylko włączę latarkę. Tą częścią jest turbina. My jesteśmy przed taką wyceną wstępną. No, roboty jest Ci tutaj naprawdę dużo, a paradoksalnie najmniejsza część już zrobiła nam największy problem, ponieważ uszkodzone są uchwyty na gumy stabilizatora, czyli szukamy takiego zestawu naprawczego, czego w ASO już nie uświadczymy. Nie uświadczymy też tego w prawie wszystkich hurtowniach, które obsługują nas tutaj w rejonie, ale dostaniemy to na pewnym chińskim odpowiedniku naszej platformy, gdzie kupujecie i sprzedajecie rzeczy nowe i używane. Także czas oczekiwania na taki właśnie zestaw naprawczy na jedną gumę to chyba miesiąc czasu. Dlatego chyba na razie zrobimy to, co trzeba. Klienta poinformujemy, jak wygląda dostępność tej części i na własną rękę będzie musiał sobie takie zestawy właśnie naprawcze pozyskać, żebyśmy mogli później skończyć swoją robotę na 100%. Kolejny raz dzięki Ci wielkie za spędzone razem te parę minut na tematyce motoryzacji. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę, zostaw subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robisz i widzimy się już w następnym materiale. Czy będzie to wyścigowy temat, czy będzie to temat stricte warsztatowy. Mam nadzieję, że śledząc nasze social media dowiesz się troszkę więcej o pracy na tym warsztacie i o tych materiałach, które pojawiają się właśnie na tym kanale. Wąski z tej strony, wiecznie wąski. Do zobaczenia!